Jakiś czas temu ekipa nagrała wyjaśnienia w sprawie ostatnich dram. Dzisiaj wam powiem, co myślę o tym filmie i dopowiem kilka rzeczy, o których nie wspomniał Wardęga. Film Pogadajmy jest bardzo sprytnie stworzony. Zazwyczaj w filmach najlepiej zapamiętuje się początek i koniec. W ich filmie część z utworem Shadow, gdzie tłumaczył się z rzekomego ukradnięcia utworu, jest na początku, a na samym końcu materiału znajdują się wyjaśnienia odnośnie spółki ekipy. Ani razu w ich filmie nie pada nazwisko Wardęga, więc nie wiadomo dokładnie, do czyich zarzutów się odnoszą. Warto podkreślić, że Sylwester nie oskarżył influencerów o kradzież Shadow, tylko pokazał, że brak w tym utworze oryginalności i słabo, że takie dzieło ukazało się w formie deluxe.
No to niezły ten kawałek deluxe, taki oryginalny.
Oczywiście ekipa nie ukradła utworu Shadow, więc początek filmu był dla nich wygraną częścią.
Czy y, ukradłeś jakiś dźwięk, którego użyłeś w utworze?
Nie, jakby żaden dźwięk nie został ukradziony, wszystkie zostały legalnie tutaj zakupione w sposób legalny, które mogą być wykorzystywane jakby w komercyjny sposób do produkcji.
Fragment ze skopiowanym logiem Wersow jest w środku i jest jednym z krótszych. A na przykład bezsensowna część, gdzie Trąba, Marcysia i Murcix tłumaczą się z tego, że widzom nie podoba się ich content, trwa aż dwadzieścia jeden minut. Już nie będę nawet wspominać o reklamach na tym filmie, dzięki którym ekipa pewnie zarobiła sobie na kilka licencji z Sową. Friz rozwalił swoje Audi T T w wyniku eksplozji. Wylała się wtedy na niego fala krytyki, ponieważ wcześniej członkowie ekipy, na przykład nasza ukochana Wersow, promowała eko zachowanie na Instagramie. W odpowiedzi na zarzuty hipokryzji, Friz tłumaczy, że zrobił to tylko w różnych celach. I właśnie o tych celach sobie teraz pogadamy.
Jakiś tam element taki edukacyjny.
Friz twierdzi, że takiego wybuchu na taką skalę jeszcze nie było.
W sensie na zasadzie, że zobaczyć wybuch w takim spowolnieniu, to, to, na, na taką szeroką skalę myślę, że też tego nie było, więc jakby
Wydaje mi się, że on nie wie, co się dzieje na YouTubie i jak działa wyszukiwanie informacji w internecie. Wystarczy wpisać frazę Car Explosion Slow-Mo i pojawia nam się materiał bardzo znanego kanału The Slow Mo Guys, który operuje lepszymi kamerami w większym spowolnieniu od ekipy.
nagraliśmy też to w kamerach, w, w super slow-mo, w kamerach, które mają tam dwa tysiące klatek na sekundę. Tak dobrze mówię, dwa tysiące klatek na sekundę. Może tak.
Tym bardziej, że pod filmem Slow Mo Guys jest więcej wyświetleń niż pod materiałem Friza.
W sensie na zasadzie, że zobaczyć wybuch w takim spowolnieniu, to, to, na, na taką szeroką skalę myślę, że też tego nie było, więc jakby dla mnie
Jakieś tam substancje się, wiesz, wydostały do środowiska. No.
Tak naprawdę wyciek substancji, jaki powstał przy wysadzeniu samochodu, to ziemia bierze na klatę, a nie sam Friz.
jakieś tam substancje się, wiesz, wydostały do środowiska, no, no tak, no jakby nie dało się tego jakoś za, zaprzestać, ale to jest, to jest sytuacja, w której braliśmy to na klatę, że, że tak się stanie, nie?
Ekipa mogłaby podłożyć jakąś plandekę pod samochód, żeby ograniczyć wyciek takich rzeczy do minimum.
Też y, sam fakt y, takiego późnego wysadzenia działającego samochodu, którym trąba dojechał na... Jakby to tak nie było. Na filmie może to było tak pokazane, ale ja zawsze na filmie dążę do skrócenia materiału. Ono się zepsuło, naprawili je tylko po to, żeby trąba się nie przejechał i jak trąba się nie przejechał, ono znowu zostało, znowu się zepsuło.
Chyba obserwujemy tutaj kolejny zbieg okoliczności. Naprawili auto, żeby trąba się nim przejechał, a po przejażdżce nagle ono magicznie się zepsuło. Warto popatrzeć na sposób jazdy owym Audi T T.
A! Dobrze.
Nie wydaje mi się, aby normalna osoba jeździła w taki sposób samochodem, ale w sumie Friz i tak pod koniec wpluje na to wszystko, bo nieważne, czy by to działało, czy nie, to i tak zostałoby wysadzone.
A to czy działa, czy nie, nie ma znaczenia, bo i tak mieliśmy wyciągnąć silnik.
Nowe logo Weroniki przerobione na podstawie skradzionej grafiki według specjalistów może i tak okazać się plagiatem, ze względu na bardzo mocną inspirację.
I szczerze mówiąc, ja bym się nie odważył takiego logo używać, bo moim zdaniem jest to po prostu bardzo ryzykowne. Ja muszę szczerze powiedzieć, że chyba nie bym miał reprezentować kogoś w sądzie, to wolałbym to tutaj wybrać stronę francuskiego grafika.
Ale czy wiedzieliście, że logo całej ekipy, czyli to charakterystyczne E, też prawdopodobnie jest inspirowane? Pewne logo strony, która tworzy między innymi grafików, animatorów i artystów V F X, bardzo przypomina mi znak ekipy. Inspirowana ikona ma jeszcze mniej różnic niż przerobione zdjęcie sowy. Raczej nie można tutaj mówić, że grupa Platige skopiowała znak ekipy, bo Platige działa na rynku od dwudziestu lat. Dużo nazbierało się tych inspiracji, a to jeszcze nie koniec odcinka. Z tego powodu, że interesuję się sprawami związanymi z programowaniem, nie mogło tutaj zabraknąć informacji o wycieku danych z serweru sklepu Wersow. Cała akcja miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku i do dzisiaj nie dostaliśmy szerszych wyjaśnień odnośnie tej sprawy. Pewna osoba dzięki wtyczce DotGit, która wyszukuje dostępne publicznie katalogi kropka git, uzyskała dostęp do kopii zapasowych, gdzie znajdowały się faktury i różne szczegółowe dane odnośnie transakcji, takie jak e-mail, imię, nazwisko oraz data ostatniej aktywności. W niektórych rekordach można było znaleźć hasze haseł do panelu administratora. W polityce prywatności sklepu wersow kropka com jest napisane, że bardzo poważnie traktujemy kwestie dotyczące polityki prywatności, z tego względu jest dla nas priorytetem dbanie o to, żebyście nie musieli się martwić o ochronę swoich danych osobowych. Jest to trochę śmieszne, bo tutaj wystarczyła jedna wtyczka i miałeś dostęp do wszystkich danych. Do dzisiaj jedyne wyjaśnienia od sklepu Wersow w tej sprawie to, że przeprowadzają audyt bezpieczeństwa na stronie.